Tu jest działko na tego balkonie po lewej. Dobrze wiedzieć. Ej, losowym krytem dostałem, super.
Idą?
Jeden inżynier, którego nikt nie potrafi zabić, serio. Demoman sam się zabił, bo wszarżował w Pilsa, którego wystrzelił sekundę wcześniej. Pyro na jednym HP ciśnie W plus M1. Witamy na Tuforcie. Dzień dobry.
Na balkonie coś jest.
Tak? No to się przejdę.
No. Minka umarł <laughs> właśnie.
Ojej. Chodź z broni mele, dawaj. Dzięki. <laughs> Uwaga, no serio.
Spadłem. Spadłem.
Dobra już. Chodźmy do góry jeszcze. O, tu jest heavy.
Fight me! I dare you! Ah!
Trochę mi szkoda było na niego amunicji. U, dostał krytem, do wody, do wody, tak jest.
Spadłem.
O, oj, no chyba nie, Pyro Shark znikąd. Gość jeszcze docenia, że potrafię walczyć jak człowiek.
Dwa medyki na Uberze w Polsce.
Gdzie? Dołem? O, idzie scout tamtędy. Aha, już nie. <laughs> Ojej. Cześć, heavy. Szkoda, że to nie tamten.
Plecy!
Widzę. Jakby co ty musisz podnieść.
Plecy!
No spoko. Idę go zabić. A, przeżył, bo Dead Ringer.
Jeju, ten typ! Cały czas heady trafia, prawda?
No w sumie tak.
Cheater.
PewDiePie, no na pewno.
No znowu head.
Dobrze, że mam ciebie. Dawaj do przodu.
I mi sprzedał heada od razu, jak wybiegłem.
Dobra, czyli co? Znowu cheater?
Tradycyjnie są cheaterzy.
Ty przeżyj tam, ja tam zaraz przyjdę. I jestem schody.
Teraz jak spierdalają.
No! Anything but that! No!
<laughs> Losowe kryty załatwiają sprawę.
Why won't you let me fuck you?
<laughs> Double medic, proszę was.
Jak kampili na mnie, stary! Nie dali mi wyjść.
O! Jeden z nich tutaj jest.
Zatrzymałem się. Dawaj snajpera, bo on we mnie celuje.
Dobra. Czekaj, bo... Dobra, medyka zabiłem, snajpera zabiłem. Żołnierza zabiłem. <laughs> Trzy losowe kryty. Help! <laughs> Ojej, wracamy się. Oj, shit.
Chodź znowu.
Dobra.
Skończmy tą rundę.
No, mi się dobrze gra. Jest ciekawie przynajmniej.
To jest chamskie, że ja mogę rocket jumpować ten z Twitterem.
No. Uważaj. Ojej, za bardzo do przodu.
No i biedny Pyro musiał się wycofać.
Dawaj, skacz.
Dobra. Skoczyłeś? Dobrze. O, cześć Heavy. Aj. <laughs>
Dobra, przejmujemy.
No.
Ja chcę. Daj mi. Oddaj. Oddaj.
Mamy Spy Craba. The last Spy Crab. Ostatni Spy Crab na Tuforcie.
Czemu ja jak gram snajperem z łukiem, <laughs> tauntuję prawie po każdym killu? To jest chamskie to, co ja robię.
Ja jestem protektorem ostatniego Spy Craba na Tuforcie. O nie.
A ty byłeś obok mnie.
Ja mówię, ja chronię ostatniego Spy Craba. <laughs> Ale twoja soba fajnie świeci oczami w ciemności.
Serio?
No, tak na czarno. Znaczy na czerwono chciałem powiedzieć. W czarnym. O, wrócił Spy Crab. O, <laughs> nieźle. Uuu, tak widzę, jak leży właśnie, znaczy wisi tak przybity. No nie, ja się stąd wycofuję.
Ja.
Uff, ledwo przeżyłem. O nie, Pyro z flogiem za mną przeleciał, co? Ej, no tego się nie spodziewałem. Co ten scout odwala? W sensie... O, nice! <laughs> Gość ma nick nice. Dobra, cię ubezpieczam.
Zmniejsz te dispy. Mele.
Ale nie chcę rozwalić, no właśnie, nie chcę rozwalić. Uważaj! Czekaj, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Masz krytem! No dobra, tep żyje. Stoisz na tepie, niedobrze.
To nie jestem na teleporterze.
<laughs> Wszystkim, co się da.
No już jednego strzałem ściągnąłem.
Wiesz, do taunt killowania. No nie, Shiny!
What? Ale ja nie stałem na teleporterze. Kampią nam na spawnie we trzech.
Wow. Widzę, przeładowuję tego, loose cannona.
お前はもう死んでいる。何？
Nie ma medyka? <laughs>
Byś wyparował.
No, jego Uber też. Uuu. Lol, mamy nawet sentry w wodzie, nieźle.
Pomóż mi się stąd ruszyć.
No, chciałem się najpierw żołnierza pozbyć.
Bo ja się boję wyjść teraz.
Spokojnie.
Ale chcę ulepszyć centy na maksa.
Spokojnie. Bezdomny demoman ci pomoże. <laughs> Gdzie idziesz?
Okej, idę. Idź, idź przodem.
Ale gdzie?
Schody, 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 schody.
Dobrze.
Tak mówię, ja nie czytam ci w myślach. Jest okej. O, czekaj. Dwóch szpiegów i pyro.
Get them! Raus! Raus!
Ty medyk, ja jestem za tobą jakby co? Oż ty chamie, dostał losowe kryty. Ale tak go zabiłem. <laughs> Tobie jak idzie?
Jakoś.
W sumie jesteś jedyny w bazie naszej. No, nie licząc, no w sumie jeszcze jest snajper. <laughs> Loose Cannon jest piękny. O, inżynierku.
Myślałem double donk. Kurde, jakiś szpieg mi wlazł z tym swoim gównem, co cofa.
Ej, powiem ci, że śmiesznie to wygląda, jak strzela się stickami w kogoś z twojej drużyny.
Śmiesznie to wygląda szpieg, kurde.
Okej, czekaj, spróbuję. Hej, to od ciebie się nie odbijają tak śmiesznie jak od snajpera.
Gruby.
<laughs> To tym bardziej powinny się odbijać. Ej, no serio, odbijają się od snajpera. <laughs> Zagrać ci na dudach?
Gdzie ty masz tą kaczkę?
Zakładamy zespół, co?
Synek, nie baw się kobiecym sercem, ono jest tylko jedno. Dobrze, tatę, będę bawił się cyckami, są dwa. Moja krew.
<laughs> Dobre.
Skąd się wzięło, że te małpy to niby Polacy?
Nie wiem. Aha, <laughs> gra trwała, uwaga, kilka ułamków sekundy i zmieniamy na turbinę, wychodzimy.
Co?
No zmienia na turbinę, abandon, abandon.
Nie. Abandon. Abandon the ship?
Jest. O, jest pyro za to. O, cześć pyro. Co on se pomyślał?
Nie! Wiesz, jak zabawnie, gdy pyro się wpieprza na Heavy'ego?
Wiem.
Ty mi zepsułeś ten moment. Jeszcze jak on, wiesz, nie wiesz, że Heavy jest za rogiem i zaczyna panikować.
Czemu nasz snajper naparza cię wsikami i strzela do ciebie?
Yeah, that seems about right.
O, za tobą! Lul?
No co ty, wcale tego to już słyszałem.
<laughs> Scout się wychyla. Boom, double dong na twarz. Tak, demomanie, na pewno rozwalisz ten saper, naparzając w dispenser butelką. O, co to działko robi?
No wiesz, że ten knockback sprawił, że nie doskoczył.
Czemu ja Heavy go nazwałem działkiem?
Bo to mobilne działko?
Pewnie? Nice.
Zginął. Powiem ci, że ja już tak dzisiaj aż tak mnóstwo razy już skauty zabiłem, nie?
Weź tam pilnuj. Widziałeś konwersację moją z demo?
Niezbyt. Słyszałem tylko, jak on powiedział dziękuję.
Powiedziałem help now. On przyszedł, postawił styki, ja dzięki i na to ten swoje, ten co on tam robi.
Bruh. Now this is epic.
Czy ten snajper się zorientuje? Nie. No pyro. W ogóle co to jest?
Nie widzę nikogo.
Czekaj, muszę to obczaić. Medyk leczący inżyniera, który rozbudowuje się na balkonie. O! Zmienił właściciela. Spadać. <laughs> Obu zabiłem. Aha, ty jesteś w ogóle w kanałach, okej. Czemu te strzały zmieniają, które masz? LOL? Masz w swoim ciele dwie strzały i one zmieniają sobie pozycję, jak im się podoba.
Serio?
No, w sensie raz są pod jednym kątem, raz pod innym. Wow! No nie! Jak to zwaliłem? A tak mogłem go rozwalić krytem. O, przerwałem mu taunta. O, dostał achievement i go zabiłem zaraz po tym. Jesteście w ich bazie?
Tak.
Czyżby zaczynał się wielki wyścig? Kto pierwszy teraz? O nie! Demoman Zula Polskim! Uciekaj! Heavy pójdzie na ciebie. Dobra. Już pomagam. Zabiłem. Skaucior. Dobrze. Już tego nie zresetujemy, ale przynajmniej żeby nie dotknęli tego. Znaczy nie zabrali tego. Ty, czemu on jeszcze żyje? Dobra, ja padłem. Oby medyk to doniósł. Ej, LOL! Szkoda, że tego nie widziałeś. Pyro siedział w naszym Intelu i odpychał medyka, któremu kazałeś donieść. I on to i tak doniósł, bo nie umiał odpychać ten Pyro. Ludzie.
To było ten koniec po prostu. Ale już po prostu metody niszczenia tych działek mam tutaj na tej mapie obcykane.
Obcykane. O, Spy, cześć. Czemu ciśniesz do przodu? Cześć, Pyro. Uwaga!
Jeszcze jeden szpieg tu gdzieś jest.
No jest. Martwy. <laughs> Houston, mamy problem. Ej, znowu się budują na moście. Co oni mają taką? Aha, i giną teraz.
Trzech engów stary tam <laughs> mają, to co się dziwisz?
Spróbujemy coś głupiego?
Co masz na myśli? Ja właśnie ich rektuję w ich bazie.
Weź Enga z tym, co daje metal za damage. I weź mini sentry, ja wezmę medyka.
Czekaj, rozwalam działko. Rozwaliłem działko.
Chodzi.
Wiem, Widowmaker.
Będzie kill the Uncle Dane one up.
Can someone kill the Uncle Dane wannabe?
O ty. <laughs>
Chyba mi nie powie, że ci się... Spy?
No jest tu jeszcze. Zabity. Dzień dobry. To jest spy. Nie.
No tak.
Popatrz, jednak nie. Will it crits?
Will it crits?
O, cześć demomanie. Dobra.
Jest tam. A nie, to nasz płat?
Gdzie jest ten demo? Nie powiedziałem użyj, to jest tylko medyk.
Wali mnie.
O, tu jest ten demo.
Bye, have a great time.
O, miałem losowego kryta. <laughs> Wystarczył.
O właśnie, ty jeszcze możesz tam dupę chronić, robiąc działkę.
Tak, tylko że... O, właśnie ktoś idzie tam. Chodź, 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 chodź. No, idź do wody. <laughs> No dobra, chodźmy do ich bazy. O. <laughs> A gdzieś tu jest działko. O, serio. Jakie to jest głupie. Uwaga, demo. Uuu, ty to widziałeś? Jak wyrwał body shota.
Tak. Ale idzie.
O, tak, tak, tak. O.
<laughs>
Szczerze? Bardzo dawno już nie używałem Widowmaker. O, shit, działko!
Au. Ale to jest dobra broń, tylko trzeba właśnie...
Twój czas reakcji.
To jest dobra broń z medykiem.
Celować.
Tego sentry trzeba się pozbyć i...
Okej. O. Ojej, cofaj, dwa player, o shit. No.
Taki kurwa. Dlatego ja mówię, żeby tych friendly zabijać, bo jak tylko obróci się do nich plecami, zaczną w ciebie naparzać.
Nauczeni błędami przyszłości. Cześć, żołnierzu.
<laughs> Jeju!
<laughs>
To tak złe.
Dobra.
<laughs> Znowu kryt!
Znowu kryt. Dobra, wchodzimy.
Ej, za tobą.
Już.
Za tobą! Niż to wszystko! <laughs>
Moje mini działko w końcu go praktycznie dobiło. Nie ma nikogo.
Daj mi.
O, jest. Dobra.
Much obliged.
Why are you running?
Chodź. Uuu, losowy kryt.
Much obliged.
<laughs> Ale, o, wynieśli prawie materiały.
Plecy! Plecy będą, plecy będą!
Idę.
Pyro będzie.
Ale jakim cudem? Przecież tu jest tych moje działko, ja bym zauważył.
A nie, to sen. A nie, to teczka na górze padła, nie na dole.
Okej. O, dobra, chodź, działko. O, shit, gdzie ty polazłeś? Myślałem, że chodzisz ze mną.
Nie wiedziałem, gdzie ty pójdziesz. Halo, nie czytam ci w myślach.
<laughs> Ale widzisz, gdzie idę.
A sam tak do mnie powiedziałeś, gdy ci...
Tak mówię, ja nie czytam ci w myślach. Ej, no próbują tego zakapować, nie? A, rozwalili. O, cześć, żołnierzu.
Fajnie.
Wiem. O, ktoś cię ścigał.
Tak, ten soldier mnie gonił.
O, kolejny cię ściga. Akurat masz Ubera zaraz. Jak to? Po co strzeliłem?
Tak, po co strzeliłeś?
<laughs> Tak, taki odruch.
Jestem downem, że musisz mi strzelać, by pokazać.
Odruch. Popatrz, ta broń strzela.
Chcę ten pyro, pójdę z tym pyro.
<laughs> Ej, no fajnie, że ogarnął.
Idź.
No poczekaj, zróbcie mi miejsce najpierw. Wow, prawie zginąłem. Jejku, tak ciężko było zabić tego demomana. A, zginąłem. To fajnie, że robiłem za przenosiciela Intela tylko. <laughs> Ja ciebie. Nie zginął. Widziałeś to?
Tak.
<laughs> Zaszarżował. Zapistoletowany. Ale koniec na dziś, nie?
Ano.
No, ale fajno było.